I na dzisiaj mam dla Was jeszcze jedną ofertę, mianowicie ten motocykl, czyli CZ350 z 1980 roku. Słuchajcie, jest on niesamowity, ponieważ jest to motocykl w pełni w oryginalnym stanie. Ma 15 594 km przebiegu i tak jak mówię, jest on w pełni oryginalny, więc jest to, można powiedzieć, okaz kolekcjonerski. Jest to rok 80 z małym zbiornikiem, co ciekawe, jak możecie zauważyć, i tak oryginalnie właśnie wychodził. Wszystkie klosze, wszystkie lampki są, tak jak mówię, oryginalne, wydechy również, więc brzmi on niesamowicie, co oczywiście zaraz Wam postaram się zaprezentować. Ten motocykl oczywiście jest sprowadzony z Węgier, ma pełną dokumentację do rejestracji na białe tablice, ma oczywiście polski przegląd, więc tak jak mówię, w pełni nada się do każdej kolekcji. Odpalać, odpalać. Jechać, jechać. Woo! <laughs> Ale cud!